Wierzę, że Bóg powołał nas do zwycięstwa. Amen. Zwycięstwo jest naszym dziedzictwem. I Pan Bóg zaplanował zwycięstwo w każdej dziedzinie naszego życia. Amen. I na krzyżu Golgoty dokonało się już zwycięstwo w każdej dziedzinie naszego życia. Kochani, i Bóg daje nam klucze do zwycięstwa. To, że mamy zwycięstwo, nie znaczy, że nie musimy walczyć. Jesteśmy w pozycji zwycięzcy, ale nie zmienia to faktu, że każdy z nas w swoim życiu toczy walki. Walki, do których jesteśmy powołani, aby je zwyciężać, ale nie zmienia to faktu, że musimy je toczyć. Jakub mówi, że diabeł krąży wokół nas jak lew ryczący. Po co? Żeby nas pochłonąć. I to się nie zmieni. Do końca naszych dni tutaj na ziemi tak będzie. On będzie krążył, będzie chciał nas pochłonąć, ale Bóg dał nam zwycięstwo w Chrystusie Jezusie. I Bóg mówi, abyśmy się przeciwstawili Mu, a ucieknie od nas. Abyśmy się przeciwstawili mocniej w wierze, a ucieknie od nas. I nie ma innego wyjścia. Do nas należy przeciwstawiać się, do nas należy chodzić w wierze. Uch. Ale zwycięstwo jest nam dane w Chrystusie Jezusie. Amen? Kochani, i Pan Bóg dał nam klucze do zwycięstwa. I chciałbym dzisiaj mówić o jednym kluczu, o którym wy już dzisiaj powiedzieliście, ale, ale otwórzmy sobie drugą księgę Królewską. I tu jest fragment, który jest a, sztandarowy w tym temacie. Druga Królewska dwadzieścia. Jest tu opisane, kiedy Izrael, którego wierzę, że Bóg powołał do zwycięstwa, znalazł się w trudnej sytuacji. E, inne narody otoczyły go. Moabici, Amonici, Moanici wystąpili przeciwko Izraelowi. I w tym czasie na czele Izraela stał król Jehoszafat. I był to człowiek według Bożego serca. Był to człowiek, który wierzy, że kochał Boga całym sercem i polegał na Bogu. I ufał Bogu. Chociaż był człowiekiem i miał różne okresy w swoim życiu. Widzimy, że w tym momencie, kiedy inne narody otoczyły Iz- Izraela, zląkł się. Był przerażony aż do śmierci. Kochani, ale w tym przerażeniu nie, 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 nie szukał swoich własnych pomysłów, bo ich nie było. Nie, nie widział rozwiązania. Widział, że tylko Bóg jest w stanie uwolnić Izraela od śmierci. Śmierć Izraela właściwie była postanowiona. Śmierć, niewola.
A Jehoszafat przyszedł do Boga i może przeczytamy sobie kilka, kilka, kilka fragmentów. Um, może od wersetu od czternastego. Kiedy, kiedy Izrael znalazł się w tej sytuacji, stanęli wszyscy przed Panem. Wtedy pośród tego zgromadzenia Duch Pański spoczął na um, Jachazelu, synu Zachariasza, syna, synu Benia, Ben, Benajasza i tak dalej, i tak dalej. I ten rzekł: posłuchajcie uważnie wszyscy Judejczycy i wy mieszkańcy Jeruzalemu i ty, królu Jehoszafacie. Tak mówi do was Pan. Wy się nie bójcie i nie lękajcie się tej tłuszczy, gdyż nie wasza to wojna, lecz Boża. Pierwsza rzecz, którą Bóg powiedział do nich: nie bójcie się i nie lękajcie się. Kochani, ja wierzę, że, że kiedy przychodzą sytuacje w naszym życiu, których nie chcemy, które nie są od Boga, które są od diabła, pierwszą rzecz, co Bóg chce, to żebyśmy przychodzili do Niego. Amen? I wierzę, że pierwszą rzeczą, którą słyszymy, kiedy przychodzimy do Niego, to jest Jego pokój. To, że Bóg mówi, nie bójcie się i nie lękajcie się. Kochani, gdziekolwiek otworzymy Biblię, tam Bóg mówi, nie bój się, nie lękaj się, nie bój się, nie lękaj się. Kochani, tak naprawdę diabeł ma do nas dostęp wtedy, kiedy go się boimy, bo jest kłamcą i ojcem kłamstwa. I tylko i wyłącznie może podejść nas, kiedy nas okłamie. I Bóg mówi, nie bój się, nie bój się. I Bóg mówi do każdego z nas, nie bój się, nie lękaj się. Amen? Gdyż nie wasza to jest wojna, lecz Boża. Kochani, kiedy my przychodzimy do Boga z ufnym sercem, to tak naprawdę nie jest nasza wojna, ale jest Boża. Tak naprawdę nie my wygrywamy, ale Bóg wygrywa, Bóg już wygrał i tak naprawdę my, jest, my, my jesteśmy tylko struną, instrumentem, przez którym, przez który Bóg odnosi swoje zwycięstwo w naszym życiu. Amen? Kochani, i czytamy dalej. Jutro um, zejdźcie naprzeciw nich, e, pójdą oni stokiem Sis i natkniecie się na nich na skraju doliny przed pustynią i tak dalej. Nie wasza to rzecz będzie tam walczyć. Ustawcie się tylko i stójcie i oglądajcie ratunek Pana. O Judo i Jeruzalemie. Nie bójcie się i nie lękajcie się. Jutro wyjdzie, jutro wyjdziecie przed nich, a Pan będzie z wami. Kochani, i, i czytamy dalej tą sytuację, że kiedy, kiedy Izraelici stanęli przed nieprzyjacielem, Co uczynili? Zaczęli śpiewać i chwalić Boga. Gdy tylko zesz- zaczęli śpiewać radosne pienia pochwalne, Pan nastawił zasadzkę na Amonitów i Moabitów i mieszkańców Pogórza Seir, którzy ruszyli na Judę i zostali pobici. Kochani, zobaczcie, jak niesamowitą rzeczą, jaka niesamowita rzecz się stała, kiedy oni stanęli przed Panem, kiedy stanęli przed nieprzyjacielem, kiedy stanęli przed wrogiem, Bóg jakby nakazał im, żeby zaczęli śpiewać, chwalić Boga, uwielbiać Boga przez pieśń i przez instrumenty. I kiedy oni zaczęli to robić, kiedy zaczęli uwielbiać Boga, Bóg sam zaczął walczyć za nich i oni dokonali wielkiego zwycięstwa, nie wyciągając nawet miecza przeciwko nieprzyjacielowi. Kochani, zobaczcie, jak to jest niesamowite. Oni uwielbiali Boga, a Bóg walczył za nich. Oni chwalili Boga i Bóg walczył za nich. Kochani, ja wierzę, że to kiedykolwiek patrzymy w Nowym Testamencie, kiedy Boży ludzie stawali, zaczęli, zaczęli wielbić Boga w Nowym, Starym Testamencie, w całym Słowie, Bóg zaczął dał się poruszać. Jest coś niesamowitego w uwielbieniu Boga. Kiedy my uwielbiamy Boga z całego naszego serca, jakby uwalniamy Jego samego do działania. Kiedy my zaczynamy uwielbiać Boga z głębi naszego serca, ja nie mówię o, o takim śpiewaniu, wiecie, żeby przyjść sobie pośpiewać. To w ogóle nie o to chodzi. Kiedy my w ogóle, nie mówię, nie mówię tylko o naszych niedzielnych nabożeństwach, mówię o naszym życiu. Kiedy my otwieramy nasze serca, przede wszystkim serca, i zaczynamy uwielbiać Boga, Bóg zaczyna walczyć w naszym, w nasze miejsce. Zaczynamy oglądać Boże zwycięstwa w naszym życiu. Kochani, to jest niesamowite. Ja wierzę, że, zobaczcie, oni uwielbiali Boga, a Bóg niszczył nieprzyjaciela. Oni stali, radowali się i chwalili Boga, a Bóg w tym czasie niszczył nieprzyjaciela. Kochani, ja wierzę, że to jest coś dla nas. Bóg zaplanował dla nas zwycięstwo. I Bóg pokonał szatana. Kochani, i wiesz, że kiedy, kiedy my uwielbiamy Boga z głębi naszego serca, to jakby Bóg ma swoje działa, ma swoje armaty, ma swoje bomby i wiecie, to wszystko jest podłączone do naszych strun głosowych. To wszystko jest podłączone do naszych tamburynek. Kiedy my zaczynamy uwielbiać Boga, chwalić Boga, uwalniamy całą broń Bożą, którą Bóg przygotował dla nieprzyjaciela, który został już pokonany. Amen? Ale zobaczcie, to uwolnienie zależy od nas. Kiedy my otwieramy nasze usta, kiedy my otwieramy nasze serce, by Go uwielbiać, Bóg zaczyna się poruszać. Kochani, kiedy my, my milczymy, jakby Bóg, który pragnie przynieść zwycięstwo do naszego życia, nie, nie może działać. Amen? Kochani, zobaczcie, jak to jest związane. Tak naprawdę zwycięstwo, które jest nam dane, zależy od naszej postawy. To, co dla nas jest możliwe w sposób fizyczny, my przez sposób fizyczny uwalniamy to, co jest ponadnaturalne. Kochani, Dawid był człowiekiem według Bożego serca i wszyscy wiemy, jak wyglądało życie Dawida. Dawid odnosił wielkie zwycięstwa w swoim życiu. Zwycięstwo za zwycięstwem. Toczył wojny Pana. Ale uwielbienie było jakby nieodzowną częścią jego życia. Gdziekolwiek Dawid był, on uwielbiał Pana. I to nie uwielbiał tak, że siedział w kościele i halleluja. I myślał gdzieś o czymś innym. Czy ktoś wie, o czym ja mówię teraz? No. <laughs> Kochani, kiedy Dawid uwielbiał, to Dawid uwielbiał. Nie patrzył się na innych ludzi. Skakał przed Panem, tańczył przed Panem. Kochani, uwielbiał Boga całym sercem i całym ciałem i całym umysłem. I wierzę, że takie uwielbienie porusza Boże, Boże serce. Kiedy w to uwielbienie jest włożone całe nasze wdzięczne Jemu serce, to porusza samego Boga. Porusza Go do działania. Amen? Kochani, um, otwórzmy sobie może na chwileczkę a, Księgę Psalmów. Psalm osiemdziesiąty czwarty. Dusza moja, i werset trzeci. Dusza moja wzdycha, omdlewa i tęskni do przedsionków pańskich. Serce moje i ciało woła radośnie do Boga żywego. Dusza moja wzdycha, omdlewa z tęsknoty do przedsionków pańskich. Serce moje i ciało, zobaczcie, dusza, serce i ciało woła radośnie do Boga żywego. Zobaczcie, tak naprawdę w uwielbieniu Boga są zaangażowane trzy rzeczy. Jest moja dusza, jest moje serce i jest moje ciało.
Kochani, ja wierzę, że tak naprawdę to są jakby trzy niezbędne elementy. Moja dusza, to kim ja jestem, moje serce, moje uczucia. To wszystko, włącznie z moim ciałem, jest zaangażowane w uwielbienie Boga. Amen? Kochani, ja wierzę, że to jest coś, co Bóg chce objawiać nam. Że uwielbienie Boga to nie jest tylko śpiewanie piosenek. I w większości z nas wiemy o tym, że w uwielbieniu Boga jest zaangażowana cała moja istota, całe moje wnętrze, całe moje serce i również moje ciało jest zaangażowane w to, żeby uwielbiać Boga. Kochani, i ciało w uwielbieniu Boga jest bardzo ważne. Oczywiście ciało, bez uwielbi- kiedy uwielbia tylko ciało i nie ma w tym serca, to nie ma większego znaczenia. Ale kiedy jest w tym uwielbio- kiedy w uwielbieniu Boga jest, jest zaangażowane całe moje serce, to również ważną rzeczą jest, że jest zaangażowane całe moje ciało. Że moje ręce wznoszą się do Boga. Że, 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 że całe moje fizyczne ciało chce Go uwielbiać. Kochani, jak wielu z nas, szczerze, tańczyło kiedyś przed Bogiem? Szczerze. Mamy trzy osoby na tym miejscu, halleluja. Kochani, mamy tylko trzy osoby niestety na tym miejscu, może cztery. Kochani, wierzę, że, że to jest Bożą wolą. Ci, którzy nigdy nie tańczyliście przed Panem, zachęcam was, żebyście spróbowali. Dlatego, że Boże Słowo bardzo dużo o tym mówi, o tańczeniu przed Bogiem. Może jak wam jest trudno w takim miejscu jak Kościół, chociaż nie powinno być. Kochani, zamknijcie się w swoich sypialniach, niech was nikt nie widzi i doświadczajcie błogosławieństwa, kiedy całym sercem i całym ciałem uwielbiacie Boga. Jest to niesamowita rzecz, kiedy, kiedy my możemy skakać, tańczyć, uwielbiać Boga ze wszystkich sił. Kochani, gwarantuję wam, bomba Bożej radości dotknie waszego serca. Kochani, bo ja wierzę, że kiedy my tak uwielbiamy Boga, Bóg się raduje i my doświadczamy Jego radości. Kochani, ja muszę tam stać z tą gitarą, ale ja bym z chęcią wolał być tutaj, w tym miejscu i skakać przed Panem i tańczyć przed Bogiem, bo to jest większa radość. Kochani, im więcej cała moja istota jest zaangażowana w uwielbieniu, tym jest to wspanialsze dla Boga i tym bardziej porusza to moje Boże serce. Kochani, a my jesteśmy tutaj, między innymi na ziemi, żeby poruszać, żeby rozradować Boże serce. Amen? Kochani, nie ma nic wspanialszego niż poruszyć Boże serce.
Wiele razy mówiliśmy o Pawle i Sylasie, którzy byli w więzieniu i poruszyli Boże serce. Przez śpiew, przez chwalenie Boga. Kochani, całe moje ciało, całe moje serce, wszystko jest po to, żeby uwielbiać Boga. Amen. Kochani, i otwórzmy sobie jeszcze jeden fragment z Bożego Słowa. Księga Izajasza pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery. Raduj się niepłodna, która nie rodziłaś. Wykrzykuj radośnie i wesel się ty, która nie znałaś bólów, bo więcej dzieci ma porzucona niż ta, która ma męża, mówi Pan. Poszerz zasięg twojego namiotu i zasłony z twoich mieszkań. Nie krępuj się, wydłuż twoje sznury i wbij mocno twoje paliki. Raduj się niepłodna, która nie rodziłaś, wykrzykuj radośnie i wesel się, ty, ty, która nie znałaś bólów porodowych. Kochani, zobaczcie, tu jest prawdopodobnie mowa o, o kobiecie, która nigdy nie miała dzieci, która nigdy nie rodziła. I wiemy, że w czasach, tamtych czasach, dzisiaj to jest w miarę normalne, niektórzy ludzie wy, wybierają nie mieć dzieci, ale w tamtych czasach było to hańbą, jeżeli kobieta nie miała dzieci. I Bóg mówi, raduj się. Ty, która jeszcze nie znałaś bólów porodowych, która jeszcze nie miałaś dzieci, już się raduj. Raduj się, wykrzykuj radośnie i wesel się. Wykrzykuj radośnie i wesel się. Kochani, dlaczego? Ja wierzę, że kiedy są sytuacje w naszym życiu, kiedy potrzebujemy Bożego poruszenia, Bóg pragnie, abyśmy w radości wykrzykiwali przed Nim i dziękowali za to, co Bóg dla nas przygotował. Amen? Kiedy my w wierze i w radości stajemy przed Nim i uwielbiamy Go i dziękujemy Mu i cieszymy się za to, co On dla, za, za to, że On już odpowiedział na naszą prośbę, na naszą modlitwę, to przynosi owoc do naszego życia. To przynosi odpowiedź na modlitwę, to przy, przynosi odpowiedź na tęsknotę naszego serca. Amen? Kochani, ja wierzę, że uwielbienie z jednej strony porusza Boże serce, z drugiej strony otwiera Boże skarbce dla naszego życia. Że to, co Jezus dokonał dla, dla, na krzyżu Golgoty, jedną z form, żeby otworzyć, otworzyć to bogactwo i żeby ono przyszło do naszego życia, jest, jest uwielbienie Boga. Uwielbienie całym sercem, całą duszą i całym ciałem. Amen? Kochani, i ja wierzę, ja wiem, że Bóg chce każdego z nas osobno błogosławić. I tą, tą wspólnotę, i nas jako Kościół. Bóg chce nas błogosławić. Ale tak naprawdę klucz do tego dał nam.
I uwielbienie, chwała i dziękczynienie jest jednym z największych kluczy, który Bóg dał dla Kościoła. Kochani, i Kościół tak naprawdę od ostatnich czterdziestu lat, Kościół na ziemi w coraz większym i większym stopniu zaczyna doświadczać tego, o czym dzisiaj mówię. Od czterdziestu lat w Kościele zaczęły pojawiać się instrumenty, grupy uwielbiające. Kościoły jakby doceniają, zaczynają widzieć, jak ważną rzeczą przed Bogiem jest uwielbianie Jego. Amen? Jest z drugiej strony niebezpieczeństwo, że uwielbienie może prze-, przekształcić się tylko w religijne śpiewanie. Ale my jesteśmy daleko od tych rzeczy. Amen? Bo wierzę, że Bóg daje nam zrozumienie serca uwielbienia. Że Bóg daje nam zrozumieć, że Duch Święty objawia nam tak naprawdę, czym jest uwielbienie Jego. Kochani, większość z nas doświadczyło realnej obecności, ponadnaturalnej, fizycznej obecności Bożej w czasie uwielbienia. Kto z nas doświadczył Boga w taki do, do, namacalny sposób w czasie uwielbienia? Większość z nas. Kochani, ale Bóg ma o wiele więcej jeszcze dla nas. O wiele więcej. I Bóg chce, żeby każda osoba na tym miejscu doświadczała Go w realny sposób. Wręcz w fizyczny sposób. Pismo Święte mówi o poznaniu Boga i o doznaniu Boga. I Bóg chce, żebyśmy Go poznawali i żebyśmy Go doznawali. Amen. I ja wierzę, że kluczem do doznawania Boga jest uwielbienie. Tak naprawdę uwielbienie wprowadza nasze serce bardzo blisko Jego. Uwielbienie przyprowadza Go, nas tak blisko Niego, że wręcz możemy Go do, do, doświadczać, dotykać. Amen. Kochani, jest to coś, co Bóg dla nas przygotował. I Duch Święty mówi, przez nas mówi o tych rzeczach, że Bóg to przygotował dla nas. Kiedy Bóg to mówi, to nie pozostaje nam nic więcej, tylko iść za tym, co Bóg nam mówi. Amen? Kochani, i tak naprawdę uwielbienie Bóg nie zaplanował na niedzielę nabożeństwo. Ja wierzę, że, że Bóg zaplanował, żebyśmy byli Jego instrumentem chwalącym Go na każdy dzień w naszym życiu. Żebyśmy chodzili po tej ziemi jak, jako Jego instrument uwielbiający Go. Amen? Kochani, i wierzę, że Bóg chce, żebyśmy doświadczali, żebyśmy Jego na co dzień doświadczali w uwielbieniu.
Teraz, kiedy byłem w Chinach, jednego dnia, zaraz na samym początku, byłem zmęczony, wiecie. Sama ja, fruwanie do Chin jest męczące. Szczególnie jak się gdzieś tam fruwa naokoło. I pamiętam, jak przyjechałem tam pierwszego dnia, położyłem się spać, druga nad ranem dzwoni mi klient. Ja dwie godziny się, dwadzieścia osiem godzin w podróży, położyłem się, zostałem na dwie godziny, dzwoni mi klient, a tam mu się coś tam, switch mu się zaciął, okej. Okay. Okej, zas-, zasnąłem, za następne dwie godziny dzwoni następny. I znalazłem się w samochodzie i tak jadę, Chińczycy naokoło. I wiecie, taki człowiek, poczułem się zmęczony. I w pewnym momencie tak mówię, Boże, co ja tu w ogóle robię, nie? I przyszła mi na myśl taka pieśń, ta pieśń, którą z chłopakami śpiewałem. A przypomnijcie mi tekst tej piosenki. The More I Love You. I zacząłem sobie, tak, ja jadę z nimi w samochodzie, zacząłem sobie nucić a, tą piosenkę. I wiecie, w pewnym momencie oni sobie tam gadają po chińsku, a ja, ja sobie nucę piosenkę po angielsku. I tak zacząłem ją śpiewać i śpiewać i śpiewać. I, i czuję tak jakby taki strumień Bożej radości prosto z nieba płynął do mojego serca. I wiecie, jakby w jednym momencie jest, nie da się tego tak opisać. Ja, ja mogę tak mniej więcej powiedzieć, o co chodzi. Tak jakby taki, taki Boży strumień płynie i nagle z takiego obciążenia i z takiego zmęczenia nagle ten strumień wpływa do serca, strumień radości i serce zaczyna się radować. I zapomina o wszelkim zmęczeniu, o wszelkich trudach. I nagle taka radość wypełnia serce. Mówię, Boże, jaki Ty jesteś dobry. I jakby nie ma słów, po prostu człowiek siedzi i cieszy się. Kochani, jedna piosenka, the more I love you, the more I, the more I seek you, the more I find you. Jedna prosta piosenka, którą zaczynamy śpiewać, którakolwiek przychodzi nam na myśl w danym momencie, porusza Boże serce. Bóg się zaczyna radować i my zaczynamy doświadczać tej radości. Wiecie, to jest zupełnie inny wymiar. W takich momentach zapomina się o troskach, o zmęczeniach, o przeszkodach, o niewygodach. Po prostu jest Bóg, który mnie kocha. Jestem ja, który jestem przez Niego kochany. Ja wiem o tym, że On mnie kocha. Ja wiem o tym, że wszystko będzie dobrze. Ja wiem o tym, że należę do Niego. Wiecie, Tego się nie da po ludzku opisać. To jest coś, co Bóg chce, żebyśmy przeżywali i doznawali, gdziekolwiek jesteśmy, w jakimkolwiek miejscu, w jakimkolwiek sytuacji. Czy jesteśmy wypoczęci, czy jesteśmy zmęczeni, czy jesteśmy obciążeni. Są różne okresy w naszym życiu. Amen. Jest okres, kiedy jest nam lżej, a jest okres, kiedy nam jest ciężej. Ale Bóg jest zawsze taki sam. I Bóg jest zawsze jakby czeka, aby ten instrument uwielbienia został włączony w naszym sercu, by On mógł nas błogosławić. Amen. Amen. Niech nas Bóg błogosławi i spotykamy się kiedy?